I raise my flag, down my clothes. It's a revolution, I suppose.
You will give people hope.
Return to your homes. We're not going anywhere.
You will give people faith.
We're painted red to fit right in. Whoa.
They will fight.
Hej, witam was wszystkich bardzo gorąco, no i serdecznie, ja jestem Duszek, no i zapraszam was do kolejnego odcinka Zagrajmy w Assassin's Creed trzy. No dzisiaj przestało padać <laughs> na zewnątrz, więc jest w miarę fajna pogoda do nagrywania, tak więc ruszajmy. Pierwsze co zrobimy w dzisiejszym odcinku, to znajdziemy te miejsce mocy, do którego możemy wsadzić ten cały klocek. Sześcian klocek, nie wiem w ogóle. Ono jest tam. Tylko pytanie, jak tam wejść? Tutaj pamiętam, gdzieś otworzyło się jakieś wejście, ale no nie wiem dokładnie gdzie, więc to będzie taka improwizacja. O, tam jest ta laska, okej. Jak ona jest tam, no to trzeba jakoś tędy iść. Mówię, będę improwizował z wejściem, nie wiem, czy w ogóle będę szedł dobrze. Nie, tędy nie pójdę. To jest zablokowane. E, a może tędy, słuchajcie. Tędy wejdziesz na górę? Nie, nie wejdzie. Ło, kurde, improwizacja. A tędy chyba. Słuchajcie, nie no. Powinno się tędy dać wejść. Nie, tam jest zablokowane też. No to jaki bullshit. Czekajcie, trzeba, trzeba to obmyśleć dokładnie, bo ja nie wiem, jak tu właśnie wejść, a to jest skampogowe. Laska jest tam. Tam, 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 o. Tam jest gdzieś laseczka. Tu trzeba jakoś wejść. Tędy nie wejdzie chyba. Nie, tędy nie ma szans w ogóle. O kurde, no. <laughs> Albo zrobili nas w konia. Albo tędy da się jakoś wejść, a tylko że ja nie wiem jak. Tak będę przez pół odcinka szukał wejścia. No tędy nie wejdę, to jest za głupie. O to co to jest? What the? To tędy, o kurde. Nie, zamknięte, słuchajcie, no to też nie wejdę. Ha, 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 znalazłem wejście, ale jest zamknięte. What the fuck? A w ogóle zobaczmy, czy wszystkie klocki wsadziłem, nie? No były dwa klocki, tu jest jeden, tam jest drugi. Teraz pytanie, jak do tego trzeciego dojść. Mówię, będę pół godziny, pół odcinka szukał wejścia, no ale... No, trzeba poszukać. Tam jest jakieś wejście. Nie, tam jest jakaś przestrzeń. No tędy trzeba jakoś wejść, kurde, tylko jak? Hał, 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 hał. Hał. Yy, tam jest jakieś przejście? Dokładnie to ja nie pamiętam. Fuck. Uhu. A poszukałem, może tędy będzie coś. Nie, tędy też nie wejdę. Fuck! A może wzrok orła coś mi pomoże? Chyba raczej nic. Bo nic tutaj takiego ciekawego nie widzę, żeby mi pomogło.
Mhm. Nie, nic. Kurde. Ehm. Tu są te jebane klocarze. Trzeba jakoś wejść, tylko tam jest zablokowane przejście właśnie i... Bullshit, nie da się. Może jakiś ee, ten... Koleś mi pomoże. Znajdźmy tego doktorka, on tam doktorek jest, może z nim pogadamy, to może nas gdzieś zaprowadzi. To by nawet miało sens.
Oh, I, unbelievable.
What's up?
Your politicians are constantly referencing the founding fathers and insisting they must have been in support of one thing or another. I have never seen such a blatant disregard for history.
That's just typical political propaganda.
It's also dishonest and delusional. How could anyone claim to know what these people wanted based off scraps of paper and wishful thinking?
They're looking for intent. What these men envisioned for our country and its future.
Idealistic and unlikely. I don't think most of your presidents and senators and judges care what the founders thought. They just want to know how they can bend old words to achieve modern goals. Who cares if they were deists or theists or wanted a central bank? Why do people need the validation? What should matter is what you, as an individual, believe and why you believe it. What, are we so insecure that we have to find eighteenth century letters to validate our beliefs? Oh, look, Mum, a dead man agreed with me. Maybe. If you transpose the letters in his shopping list, you can plainly see he was on my side.
Jesus, Sean. That's a cynical way to look at it.
Doesn't make it less true.
Okej, czyli on nam nic pomógł, aczkolwiek chyba znalazłem wejście. Znaczy wejście, inne miejsce, gdzie mogę ten klocek wsadzić. Widzicie tam? Tam jest ta laska i tu jest to miejsce, więc chyba gdzieś tędy można pójść. I chyba już dokładnie wiem, którędy. Nie mówię, że na pewno. Tu tylko sprawdzę, czy tędy da się wejść. Tędy się nie da. O nie, tam są jakieś schody. No tutaj jest zamknięte, to to... O, widzicie, taki bullshit. Tamtędy chyba się na górze da wejść. Bo tam, tam pomyliłem się, tam nie idziemy, tam będziemy szli po czwarty klocek. A tutaj idziemy... Yy, what the... Zeskok. A tędy idziemy po ten trzeci. Nie wiem, ile tu klocków będzie. Chyba cztery właśnie, ale no znalazłem chyba wejście. Tam było, pamiętacie, pomieszczenie, które było tak skambogowo zbugowane, że było puste, nic tam się nie dało zrobić. I to chyba o to pomieszczenie chodziło. Nie jestem pewien, ale no chyba to. Myk do góry. Pstryk. Pstryk. Okej, tutaj już nas nie interesuje ten klocek, bo jest wsadzony. I tędy chyba da się wejść. Nie obiecuję, że się da. Jest.
Nie, no, było, było... What the hell? No, myślałem, że znalazłem wejście, ale nie, nie znalazłeś wejścia. Tam jest ta laska. No kurwa, nie będę skakał, bo to jest samobójstwo. Praktycznie. Tam są jakieś... Nie, tamtędy też nie wejdę. No, kurwa, będzie synchronizacja, jak tędy skoczę. Nie, no to byłoby chujowe i to byłoby w ogóle nieprzemyślane. Aczkolwiek, no innego wyjścia chyba nie ma. Kurde, no. Boję się skoczyć, że mnie... Bo mnie jeszcze rozwali. Nie skoczysz, no super. Zejdźmy w ogóle z tego wszystkiego. Na tę skałkę. Myk. Kurde, jak tam wejść? <laughs> Tak będę się przez, mówiłem, pół odcinka pierdzielił z tym wejściem, ale no innego wejść, wyjścia nie ma. Wyjścia, wejścia. Tu może jest. Tu jest coś! Jest. Znalazłem. Ohoho.
What is a fact? Is it fixed? Immutable? Certain in its existence and only awaiting discovery? Or might it be changed? Here we learned the answer and thought that it might save us. They were used to command, to control, to own. But we soon discovered another use. When enough sat in thrall and were told to believe, their thoughts took on form. What was imagined became real. If a hundred minds could wish away a wall or create a tree, what might a thousand do? Ten thousand! More! Might we change the consensus and will the threat away? We resolved to send one into the sky where it might illuminate us all. Once placed, a sentence would be uttered. Make us safe. In this way, we would change the consensus. We would save the world. But it never came to be. We sent a dozen of them skyward, but there was no way to maintain control, to direct the beam, to enthrall the world, to speak the words. Though this was strange and dangerous, what we tried next was worse.
Okej, czyli kolejny pomysł, który no nie wypalił, aczkolwiek wydawało mi się trochę szalony na początku. Yy, chcieli oni wysłać te wszystkie... W ogóle nie wiem, skąd oni mieli tyle tych yy, jabłek Edenu. Prawdopodobnie jest tylko jedno jabłko Edenu, nie wiem, sklonowali, może oni sami je wytworzyli. Bo to jest jakaś właśnie nadludzka rasa, takie półbogowie. Być może mieli ich więcej i przez to tak wysłali, ale zostawmy to spokojnie, no. Wysłali w ten na niebo dużo ich, bardzo dużo, jak sama Raska mówiła. Ale okazało się, że nie mogą nad nimi zachować kontroli, nie mogą y, ukierunkować swojego, swojej prośby, swojego życzenia, przez co te jabłka traciły, y, nie, nie wykonało tego, co oni chcą.
Our first instinct was to travel back, to change the past. But we could not find a way. But forward, we could look forward. And so here we sought to see beyond ourselves and know what was to come. First we watched to learn if our work would succeed. But the answer was always the same, so we moved on to other things. But she remained. The one you call Minerva. In time, she too stopped looking, and instead began to speak. She called out across time, in the hopes that you might be saved. She hid messages where none might find them, save for you and those within this place.
Fascinating.
Tired of it. The cryptic warnings, the threats. Just tell us what you want!
But they are. We saw the Nephilim there. We seemed like grasshoppers in our own eyes, and we looked the same to them. Imagine trying to explain all this to a two-year-old, to a grasshopper. When they said the will of the gods was unknowable, they meant it. Literally.
I killed her, you know. I killed Lucy.
It was the apple, son. It was Juno.
I saw what she was. What would happen if I let her live? I could have stopped myself. I mean, there was a force there. But I didn't have to. I chose to.
Desmond.
Lucy was going to betray us and take the apple back to Abstergo. I saw the satellite launched. I saw them turn it on, and then it failed. Whatever's on the other side of that door, it benefits Juno. We need to be careful.
Okej, czyli no, Desmond przeżywa swoje rozterki na temat zabicia Rusji. No i jeszcze nie jest do końca pewien, czy ufać tej właśnie rasie pozaziemskiej, ziemskiej, nadboskiej, nadludzkiej. E, Nie wiem, ja na jego miejscu bym mu wierzył, ale to jest Desmond, to jest asasyn, ja się go trzymam jego zdania, jeżeli mówi, że coś jest nie tak, no to pewnie ma rację. Zobaczmy, co się w ogóle stanie. Tutaj jest dalej pełen labirynt korytarzy. Tutaj na dół chyba nie ma sensu schodzić. Lecimy tędy. Tam trzeba wejść. No to chyba tędy. Nie ma innej drogi. Eee, myk. Myk, myk, myk. Ojej, oj, ale nas zrobili w konie. Musimy popierdzielać po całej okolicy naokoło. Kto to wymyślił w ogóle? Eee, bullshit. Oh fuck! Ja spadam na dół. Tego w planie chyba nie było. Dobra, zeszłem na dół i co z tego mi wynika, że zeszłem na dół? Tu jest jakieś wejście. A w tym wejściu jest ukryte przejście. Ha, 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 skubani. Tędy. O, i jeszcze wyżej. Łohoho. Mam nadzieję, że jak będziemy wracać, to będziemy musieli tędy wracać ponownie, bo to byłoby skambogowe. Pewnie otworzy się jakieś przejście, przez które będziemy mogli szybciej wyjść z tego wszystkiego. Okej, czy jesteśmy chyba na miejscu? Okej, możemy wsadzić chyba jabłko.
Wonder what stories the temple will tell me today.
Okej, czyli nic się nie stało, myślałem, że coś się stanie. Ale przedtem mówiłem, że jabłko, a to był klocek. No przepraszam za mój błąd, pomyliło mi się. Dobra, to teraz co? Nic, nic, w ogóle nic na mnie ten Juno nie powie, ta super laska, nic, o, to super. No super, no, super, nie będziemy musieli przeprowadzić jakichś dialogów. Dialogów, aczkolwiek wydałoby, wyda, przydałoby się ten właśnie dialog przeprowadzić. Teraz pytanie, jak ja mam stąd zejść? Nie chcę spadać, ja nie chcę się zabić, wiecie o tym, nie? Zabić się to już jedno, a... Patrz, nie, no nie, no nie zejdę tędy. Tędy też nie zejdę, bo to byłoby... O, stary. Nie, no trzeba iść tędy. Ho, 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 zbugowałem się. Może tędy zejdę. Słuchajcie, jak tu zeskoczę? Będę bliżej dołu. Więc sam będę bliżej zejścia. Tu są z kolei schody, tu są z kolei jakieś zejście znowu na dół. Może to to zejście chodziło? Nie, no. I teraz będę miał problem z wyjściem z tego wszystkiego. Fuck! A, zrobimy w ten sposób, tędy pobiegniemy.
E, szliśmy tamtędy, no to tędy wrócimy chyba, bo nie ma innego wyjścia. Myk. Myk. Yy, yy, na górę. Poproszę Desmond na górę. Nie zamierzam skakać na dół. Myk, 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 myk. Myk. Pstryk. Uhu. Idziemy stąd, idziemy stąd, idziemy stąd.
I'm telling you, there's something down here.
Don't be daft.
I don't know, maybe they were sleeping or something and we woke them. Some kind of cryogenics or hibernation. I mean, how do we know what the hell they were doing down here?
They were working on a bunch of different solutions, but nothing worked. Just went from one to the next, and then... I don't know. They must have left at some point. After the end.
I wonder what the world would be like if they'd succeeded.
I'm more concerned about what it'll be like if we don't.
Salvation. They found a way. Too late for them, but not for you. Sealed to protect it. Though now it bars your way. Find the key. The past will tell.
Jaki kurwa znowu klucz? <laughs> Pierdolę te klucze, dobra, wracamy do Connora, nie ma innego sensu.
Look at that.
Tutaj stać, zwiedzać.
I found a third power source.
Already?
Trzecie, chyba czwarte.
It popped up in an earlier search, but I've only just managed to confirm it.
Where?
There's a museum in Cairo with one on display.
Eee...
I guess Connor will have to wait.
No, you stay. We need to find that key, and time is running out. I'll make the trip.
What about Cross?
Okej, czyli nie musimy nigdzie iść.
Everything's going to be fine. I'll be back soon.
Ale coś mi tu nie gra.
Ready when you are, Desmond.
Tak, jestem gotowy.
Winter approaches.
Eee, mamy już trzy. On mówi, że to jest trzecie, to jest czwarty.
The air is still and sharp with grim expectation.
Więc...
The others sense it too and go about their work with uncommon urgency. I would like to help them, but more pressing matters now demand my attention.
Templariusze wrócili, tak.
The Templars have targeted George Washington directly and will not rest until he is dead.
Mhm, mhm.
I had hoped to shield him from this knowledge, but Thomas Hickey ended any hope I had of staying silent.
Dobra, super, ekstra.
And so I have resolved to share everything I know of the Templars and their plots, of who I really am. Achilles finds fault in this, and we argue every day, but there is simply too much now at stake to maintain restraint.
Don't do this, Connor.
Then what would you propose we do? Sit and watch while the Templars take control? We are sworn to stop them, or have you forgotten?
Assassins are meant to be quiet, precise. We do not go announcing conspiracies from the rooftops to all who pass by.
Who are you to lecture anyone? You locked yourself away in this crumbling heap and gave up on the Brotherhood entirely. Since the day I arrived, you've done nothing but discourage me. And on the rare occasions you've chosen to help, you've done so little, you may as well have done nothing at all.
How dare you!
Then tell me, on whose watch did the Brotherhood falter? Whose inaction allowed the Templar Order to grow so large that it now controls an entire nation?
If I sought to dissuade you, it was because you knew nothing. If I was reluctant to contribute, it was because you were naive. A thousand times you would have died and taken God knows how many with you. Let me tell you something, Connor. Life is not a fairy tale, and there are no happy endings.
No. Not when men like you are left in charge.
In your haste to save the world, boy, take care you don't destroy it. Ha!
Okej, czyli Connor przeszedł taki jakby, no, wiek buntowniczy. Co z tego, że ma dwadzieścia sześć lat? A, zbuntuję się Achillesowi i pojadę sobie gdzieś, gdzie mi się chce. Ehm, gdzie my w ogóle mamy iść? Chciałem wykonać te wszystkie questy, no ale jak widać, no jest, nie jestem do tego w ogóle. Nie mam możliwości. Coś mi tu lagnęło. E, mis, umieść misja główna, no tak, no ho, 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 ho. A innych rzeczy zrobić nie mogę, tylko muszę po tym koniku popierdzielać. Scumbag. Dobra, słuchajcie, pojedziemy może troszeczkę. W sumie misja główna, tam będzie jakaś misja i dalej fabularnie. Kurde, no. A chciałem wykonać wszystkie questy w ogóle, gdzie jest? To jest pogranicze czy, czy co? Osada. Chyba jesteśmy daleko od domu, tak mi się przynajmniej wydaje. Na dół mogę? Co to jest? Nadzorca portu. Yy, Nowy Jork. Nie, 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 tutaj od, od, odznacz znacznik, usuń znacznik, tak. Yy, czy jesteśmy chyba w Bostonie? Nie, w Bostonie jesteśmy, jesteśmy obok Bostonu. Punkt widokowy. Co to w ogóle jest? Interaktywna rozmowa. A to skarby... Ble, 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 ble. Mm. Kurde, no mam dylemat, czy iść dalej do tej misji głównej, czy zostawić po prostu, zrobić questy poboczne. Chyba zrobię questy poboczne, tylko że boję się, że jeżeli teraz wyjdę z gry, po prostu zarzuci mnie po prostu do questa głównego, no ale trzeba będzie zobaczyć, dobra. O, do tutaj się z wami żegnam i zobaczymy na tym odcinku, czy wrzuci mnie po prostu do questa głównego, czy też będę mógł sobie tutaj pobiegać. Jeżeli będę mógł sobie pobiegać, no to Postarałem się zrobić wszystkie questy tutaj poboczne, żeby trochę nie mieć ich do robienia, w ogóle przypakować trochę Connora w umiejętnościach, tak więc do następnego odcinka, no i do zobaczenia, jeżeli wam się podobało, to subskrybujcie, oceniajcie, no i polecajcie, bye bye!